Trudne chwile Katarzyny Dowbor. Musieli ją ratować najbliżsi. Katarzyna Dowbor po odejściu z Polsatu na brak zajęć nie narzeka. Dziennikarka zaczęła pojawiać się na imprezach branżowych i jaka sama podkreśliła w wielu wywiadach, najbliżsi i przyjaciele wyciągnęli w jej kierunku pomocną dłoń. W trudnych chwilach szczególnie wsparli ją syn Maciej i jego żona Joanna Koroniewska. Katarzyna Dowbor nie narzeka na nudę po rozstaniu z Polsatem. Mam bardzo dużo propozycji. Katarzyna Dowbor w rozmowie z reporterem Faktu Maciejem Lechocińskim powiedziała, że dostała wiele ciekawych ofert po tym, jak zwolniono ją z prowadzenia programu Nasz Nowy Dom. Dziennikarka nie może narzekać na nudę i brak pomysłów na siebie. Mam bardzo dużo propozycji. Na razie czekam chwilę, żeby to wszystko przejrzeć, zastanowić się co wybrać i naprawdę myślę, że wiek nie ma tu najmniejszego znaczenia. Najważniejsze jest doświadczenie, chęć do pracy, pomysł na siebie. A ja tych pomysłów mam sporo, powiedziała Katarzyna Dowbor. Katarzyna Dowbor w trudnych chwilach mogła liczyć na rodzinę. Dbają o mnie. Katarzyna Dowbor w niełatwym okresie swojego życia mogła liczyć na wsparcie najbliższych, którzy od razu wyciągnęli do niej pomocną dłoń. Okazuje się, że to właśnie dzieci dały jej ogromną siłę, kiedy tego naprawdę potrzebowała. Jestem wdzięczna moim wszystkim dzieciom za to, że w sytuacji, która była dla mnie trudna, byli ze mną. Fantastycznie mnie wsparły, dbają o mnie. W rodzinie siła. Dokładnie to, co pan powiedział. To jest cudne. Podkreśliła Katarzyna Dowbor w wywiadzie dla Faktu.